Na tej ziemi toczyły się zacięte zmagania, zmagania o Polskę. Zmagania nie zbrojne, ale równie zacięte. Od Olecka po Ostródę, od Reszla, przez cały ten region toczyła się walka. Walka między dwoma stronami, między ludnością mieszkającą tutaj od dziesięcioleci, ludnością, która nie zapomniała wiary, języka ojców, i między Niemcami. Tu miała zostać wytyczona granica przez ten plebiscyt, ale dysproporcja sił była gigantyczna. Nie decydował o wynikach plebiscytu karabin, okopy, naboje. Decydowały miliony marek, miliony egzemplarzy niemieckiej prasy, gazet, która codziennie zohydzała Polskę, pokazując dopiero co powróconą na mapę Europy po wiekowej niewoli ojczyznę jako państwo tymczasowe, byle jakie, biedne, państwo, które wkrótce przestanie istnieć, rozgromione przez armię bolszewickiej Rosji. Takie były nadzieje. Codziennie do 11 lipca 1920 roku w wioskach, miasteczkach tej ziemi lała się krew. Pałki, kastety uderzające w głowy tych, którzy chcieli pokazać, że tu jest Polska. Działaczy plebiscytowych byli codziennością. Towarzyszył wybijany w takt Deutschland, Deutschland über alles. Te zmagania przegraliśmy. Gdy tu przyjechałem, pierwsze pytanie, które mi postawiono, ale co my świętujemy? Przecież ten plebiscyt został przegrany. Przecież niespełna 3,5% padło głosów za Polską. W powiecie oleckim na kilkadziesiąt tysięcy głosów to były tylko dwa głosy. Ale właśnie świętujemy tych, którzy oddali te dwa głosy, tych tysięcy, którzy nie obawiali się swych związków, przyznania się do Polski. Działaczy plebiscytowych i mieszkańców tych wiosek, którzy przed 100 laty, mimo niemieckiego terroru, mimo tego morza kłamstwa i przemocy, opowiedzieli się za Polską. Mieszkańcy Lubstynka, Napronka, Groszek, Czerlina, to im wszystkim oddajemy hołd, bo ta ziemia, Lubstynek, jest ziemią zwycięską w tym plebiscycie. Oni pokazali siłę wyborczej kartki. To ich odwaga, ich przywiązanie do Polski spowodowało, że ta ziemia znalazła się w granicach Rzeczpospolitej. Płacili za to wysoką cenę, bo niemiecka precyzja i pamięć dała znać o sobie 2 dekady później, gdy działacze plebiscytowi znajdowali się na listach proskrypcyjnych jako pierwsi trafiali przed plutony egzekucyjne do obozów koncentracyjnych. Ale dzisiaj Polska jest niepodległa. Dzisiaj odsłonimy tablicę, która będzie świadczyć o ich odwadze, o tym, ile czasami przywiązanie do Polski kosztuje. A my tutaj zebrani musimy wszystko zrobić, żeby kolejne pokolenie przechodzące obok tej tablicy, młode pokolenie dalej maszerowało pod biało-czerwonymi flagami, nie innymi. To jest też lekcja, jaka płynie z plebiscytowej walki z 11 lipca 1920 roku. Jakże się cieszę, że dzisiaj tylu z Państwa tutaj jest tak zacni goście. To oznacza, że ten czas walki o granic po odzyskaniu niepodległości, że to są nie tylko powstania wielkopolskie, śląskie, wojna na wschodzie z Ukraińcami, z bolszewikami, ale to jest również plebiscyt. Że wpisujemy tą walkę plebiscytową w pamięć ogólnonarodową.